No to następna. Znowu białe. Znowu Smith-Moor. Zobaczymy, czy znowu przeciwnik zagra na pułapkę. Nie zagrał. A tutaj bardzo agresywny wariant z oddaniem dwóch pionów. Tak naprawdę, jeżeli zagra D5, to po posunięciu skoczek G5 jest koniec partii. Pytanie tylko, czy on tak będzie chciał zagrać. Nie chciał tak zagrać, więc rozwijamy gońca, żeby tutaj <clears throat> przejąć pole B6. Na razie wszystkie figury do gry. Tutaj żadnej nowej teorii debiutowej nie rozpisujemy. Wiesz co, akurat szachy takie są na internecie. To nie chodzi tylko o blica. Ludzie grają warianty tylko i wyłącznie na sztuczki, nie mając żadnego pojęcia o tej grze. Ale trzeba sobie jakoś z tym radzić. Ja sobie z tym nigdy nie radzę, bo ja wolę pograć jakieś losowe ruchy, ale pokazać siłę gry. <clears throat> Tak jak teraz. Stoimy bez dwóch pionów, a przeciwnicy niech robią swoje, co chcą. Dlaczego nie gram solidnych debiutów? Odpowiedź na to pytanie jest bardzo, bardzo prosta, bo ja nie znam żadnych solidnych debiutów. To są nudne, tak, dokładnie. Po co się nudzić? Właśnie po co grać w te szachy, jeżeli to jest jedna wielka nuda i granie w taki sposób, jak grają ci arcymistrzowie, z którymi na przykład wczoraj graliśmy, prawda? No to jest pełna frustracji rozgrywka, w której oni są gotowi sprzedać matkę tylko po to, żeby ustawić solidną pozycję. <clears throat> A ja zawsze wychodziłem z założenia, że te szachy na internecie mają sprawiać choć trochę radochy. No i tutaj gościu już musi królem na E7. Prawidłowo powinien zagrać gońcem na E7 i chować króla na F8. Myślę, że w tym momencie możemy wziąć tę jakość. No i przeciwnik poddał. Okej, GG.